Cześć, witam was bardzo serdecznie w następnym odcinku, w kolejnym odcinku na moim kanale DBD. Po krótkiej przerwie, nie no, może trochę dłuższej, ale no, nowy mordulec wleciał, to trzeba nagrać. Generalnie tak, będę pewnie nubić strzelanie, bo to nie jest takie łatwe. Znaczy, może jest, może nie. Ale dobrze mi idzie na razie, nie, więc nie będzie tak źle, mam nadzieję. Perk jakie mam to barbecue, czyli wymaksowany, tu fuksa miałem z tym strasznie. Ruina, która została fest znerfiona, ale do tego deku builda nie jest takie złe, ponieważ mamy to, że jeżeli ktoś zniszczy totem przeklęty, to widzimy aurę ocalałych na 10 sekund. No i bestialska obserwacja, czyli zmniejsza nam terror o 8 metrów, kiedy nie gonimy, nie jesteśmy w czasie pościgu, a u niego to jest dosyć ważne, bo no, lepiej go nie słyszeć, w sensie dla mordercy. Dodatki, jeżeli kogoś trafimy, dostaje zmasakrowany na 60 sekund i nieznacznie wydłuża czas leczenia ocalałego z efektem głębokiej rany. Myślę, że możemy zaczynać. W ogóle ten morderca jest połączeniem Legiona i Huntreski, czyli Huntreska, no bo wiadomo, z odległości bije, a Legion, bo nadaje efekt głębokiej rany, czyli jeżeli surv się nie wyleczy, to się wykrwawi i padnie. No, dzisiaj był reset rank, czyli jest opcja, że trafia albo na nubków, albo na no, wykokszonych ludzi. Oczywiście w tej grze matchmaking jest tak zrypany, że morderca z 20 rangą trafi na surwa, co ma 10 rangę, 4, 3, 1. Przypominam, że im mniejsza ranga, tym lepsza. No i szybko na... O Jezus Maria, stacja paliw, najgorsza mapa dla mordercy. Naprawdę nienawidzę jej. Ale dobra, idziemy do najdalszego generatora. Zazwyczaj tak jest, że jak się morderca respi, to najdalszy generator, jaki jest od ciebie, to tam pewnie się ludzie zrespili. Się nie zdziwię, że już przy mojej ruinie grzebią. A, fajne się totemy zrespiły, naprawdę. A, jednak nie ma tutaj ludziów. Dobra, w środku są. Hello.
Okej. Okej, no to było łatwy pościg. Przyznaję. Ktoś jest na pewno tam w generatorze. Cześć, Steve. Dobra, nie będę tutaj. Nice, nice. Powalimy sobie panią. Żeby... Okej. To mnie ogłuszyło, serio? Zniszczymy sobie paletę. Dobra, dostał, Jezus Maria. Nie wiem jakim cudem, ale mi się zerwie. Albo nie, dobra. Ktoś tam naprawia gena. Dalej. W środku. A ta pani pewnie jest na tyknięcie. O, dzień dobry. Nie wiesz, nie jestem tunelerem, więc nie wieszam ludzi zdjętych przed chwilą. Cholera, nie trafiłem. Dwa geny stuknięte. No dobra. Dobra, już trochę minęło od ostatniego powieszenia, to mogę cię powiesić. To nie jest tunelerstwo. <clears throat> Nie. Ktoś tu biega, widziałem. Bodajże tutaj? Nie. Dobra, widziałem cię. Koleżanko, kolego. Dobra, dostała. Dobra. Przeładowanko. O Boże, właśnie o tym mówiłem. Tak właśnie strzelam tym panem. Bardzo często, niestety. Kurde, zdążyła się zrzucić paletę.
Dobra, muszę przestać. Ruina padła? Kurde, ruina padła. Widzę wszystkich na mapie. W ogóle... Ja nie wiem, co chciałem powiedzieć. Ten gen jest lekko częty. Wiesz co, nie widzę cię, naprawdę, możesz... Dobra, dostała. Cześć, Steve. Nigdzie nie uciekniesz, kolego. Dziękuję. Nikt mnie nie zrzuci palety na łeb, mam nadzieję. Nie. Dobra, ruina mi padła, więc trzeba będzie uszkadzać generatory własnoręcznie. Nie spojrzałem na ruinę, w sensie na barbecue and chili. Bardzo głupio z mojej strony. W ogóle na tym mordercu fajna jest pielęgniarka, wezwanie pielęgniarki, żeby widzieć, jak się leczą. Ale niestety nie posiadam. Dobra, postaram się ją ustrzelić, ale to nie jest takie, kurde, proste. Wystarczy patrzeć do tyłu, jak cię goni i robić uniki. Tak samo jak z łowczynią. Tą panią sobie powiesimy ładnie na końcu w piwnicy. Ja, wszyscy są bardzo blisko, bo barba nie zadziałała. Coś mi padło. A, dobra, to ten, dobra, cała... A co? Nie widziałem ich na barbie? Serio? Daleko byli. Dobra, jeden robi gena po lewej, dwóch jest tutaj. Cześć, Steve. Jest paleta? Nie wiem. Cholera. Steve chyba ma dętkę właśnie. Steve chyba umiera. O, osiągnięcie wpadło jakieś. Steve'ek żegna się z życiem. O, ktoś tu był po prawej. Ładna paleta, szanuję. Zniszczę tą paletę, żeby nie było.
Dobra. Gdzie jest hacz? O! Bardzo blisko haki są, na szczęście. Dobra, tamci uciekają z piwnicy. W sensie, no. Dobra, jeden pobiegł na prawo. A jeden pewnie się zaszył gdzieś tutaj, ale dobra, pozwolę mu. O. Wow, nie mam pojęcia, ale zerwie się chyba. Aj, dobra, niepotrzebnie, niepotrzebnie. W ogóle nie wiem, czy to był dobry pomysł, żeby pozwolić jej się zerwać, w sensie... O, dzień dobry. No bo kiedy uderzymy, to się zrywa bez tak jakby nadania efektu krwawienia i bez uderzenia jej. Aj, za wcześniej. No, to niezła koleżanka z ciebie. No, <laughs> kurde, jakbym grał w Battlefielda się czuję. Czyli jestem noobem w strzelaniu. Cholera. Dobra. Dobra, ostatni gen został, cholera, jasna. Powieszę tą panią. O Jezus. Dobra. Na luzie powinien zdążyć. Słyszałem kogoś biegnącego? Nie wiem. Ślady było widać na pewno. Dobra. Kurde, ostatni generator został. I to będzie albo ten... Kurde, ale dupa się te generatory naprawiali, w sensie. Że muszę daleko latać.
Masz Dead Harda? Nie ma. Dobra. O. Tu jest bodajże haczyk. Ja obstawiam, że będzie tamten robiony, tam najdalej. Zaraz zobaczymy. O dziwo, nie? Możliwe, że mają perka, że barbecue and chili nie działa na nich. Ale zdecydowanie tutaj gen jest skręcony najbardziej. Cholera. Ha, chciałem... O, cała dwójka tu jest, no dobra. Wow. Pani bodajże chyba umrze, a nie chcę tego. Bo włas się zrespi. A, to jest fajne, kurde, bo przez okno można bić. No, zapraszam. Dobra. Koniec. Muszę Kate znaleźć, bo... Nieraz mi się zdarzyło, że ktoś się zrespił, czy hak się zrespił obok. A wiecie, co jest najlepsze? Że kurde zapomniałem, gdzie tą Kate <laughs> położyłem. Gdzieś tutaj bodajże, nie wiem, nie pamiętam, naprawdę. I bez jaj, mam amnezję. Słyszę, ktoś jęczy, ale to nie ta pani. Gdzieś tu jęczy, kurde. O! O, o, o! No. Dobra, znalazłem cię.
Dobra, piwnicę walić, nie ma sensu. Wow, czy ja właśnie na odcinku... Pierwszy odcinek, gdzie zabiłem wszystkich? No nie, chyba Michaela Myersa jeszcze kiedyś zabiłem. No, powiem szczerze, że ten morderca nie jest OP, nie jest OP to na pewno, jest dobry po prostu, ale żeby go znerfić, to nie uważam. Jest dobry taki, jaki jest teraz, nie jest przesadzony. Poza tym, no, jak widzieliście, jakoś strasznie łatwo trafić nie jest. W sensie tutaj akurat miałem fajnie, bo nie patrzyli się do tyłu itd. itp. Ładnie dwie kropelki. No, jeszcze rangi były takie se, znaczy piąta dobra. Znaczy, wiecie, jeszcze nie wiadomo, czy ten 13 ranga nie miał, kurde, pierwszej kiedyś, to nie? Więc dobra. No i tak się prezentuje właśnie nowy morderca. Jest naprawdę, on jest przyjemny, nawet jak dostajecie w pierdziel, przynajmniej u mnie, jak dostaję w pierdziel totalny, że nie mogę nikogo zabić, 4 osoby uciekają sobie na luzie, to wam powiem, że nie jestem zły, nie wiem czemu, bo zawsze jak ktoś mi ucieka, to jest takie, kurde, no czemu? A jak tutaj ucieknie, to fajne, jest fajnie sobie postrzelać do ludzi, wiecie, to on jest naprawdę dobry, super, bardzo mi się podoba. Jeszcze sobie ulepszymy, o właśnie to bym chciał. O, dupa. Robię go na 50. O, uraza fajna, ale nie. Albo dobra, zrobię ją. Najbardziej bym chciał na nim, brakuje mi dysonansu, czyli umiejętność Legiona, która sprawia, że widzę podświetlone generatory na dłużej, nie wiem ile tam, 10 sekund, jak jest naprawiany generator ten właśnie przez więcej niż dwie osoby. 30 poziom. Już mam umiejętności przyswajalne, a jego umiejętności akurat są ciulowe, oprócz tego, że widać, a jak zniszczą ci silnik, w sensie tego, zniszczą totem. O, bestialska obserwacja na maksa to pewnie sobie zrobię. Nic. Generalnie wrócę chyba do takiego częstszego nagrywania. No bo no, niestety trzeba siedzieć w domciu, stety albo niestety, ale raczej niestety, bo nie chciałbym. Bo ta epidemia, kurde, wszyscy umrzemy. Oczywiście żartuję, nie ma się czego bać. To jest normalna grypa i nie, ludzie po prostu się boją, bo to jest coś nowego, co nie? Coś, co jest nieznane, co jest obce, to ludzie się tego boją właśnie. Ale jeżeli dotrwaliście do końca tego odcinka, to ja wam mówię, że nie ma się czego bać. Kompletnie, no chyba, że nie wiem, macie choroby jakieś, albo macie więcej niż 70 lat, no to wtedy już się możecie lekko obawiać.
Ale tak jak ten... Nie, starajcie się unikać jakichś, wiecie, dużych skupisk ludzi, bo to wiecie, wystarczy, że jeden se kasznie i... Znaczy wiecie, to musiałby wam perfidnie w twarz nakaszleć, bez przesady. Ale no wiecie, tak się właśnie wirusy rozprzestrzeniają, że ktoś se wejdzie chory w grupkę ludzi i potem milion ludzi następnego dnia zarażonych. No właśnie, w Polsce jest teraz 2 tygodnie wolnego od szkoły, coś w stylu kwarantanny, więc ta kwarantanna polega na tym, żeby siedzieć na dupie w domu i przeczekać to, ale wątpię, że 2 tygodnie, na 2 tygodniach się skończy. Więc jak nie musicie wychodzić z domu, to nie wychodźcie. No i po prostu nie bądźcie idiotami i nie wychodźcie naprawdę, bo na przykład masz 17 lat, no Jezu, ciebie nie zabije, no dobra, ale kurde, rozprzestrzenisz wirusa, a na przykład ktoś ma, nie wiem, babcię, co nie, i on też ma wirusa i elo, trudno, mi się nic nie stanie, ale babcia już może tego nie przeżyć niestety. No i nic, no to wszystko co w tym odcinku. Następny odcinek spróbuję surwem zagrać, bo o dziwo w tamtym sezonie nie wiem jakim cudem wbiłem 4. rangę ocalałego, a teraz po resecie mam 5. Mój kochany Surwuś to oczywiście Steve Harrington z serialu Stranger Things, którego bardzo kocham. No jak serial i Steve'a też kochamy, po prostu no patrzcie na jego pisio, kurde, uwielbiam go. <laughs> No to następnym razem może Surwek se siądzie. Może ucieknę, może nie. Zobaczycie jak lamię uciekanie. Jedyne co umiem na surwie to chyba tylko generatory naprawiać. Tam jakieś tam 360 takie dupne wychodzą czasami, zależy jaki morderca, czy jakiś nubek, czy jakiś kozak. Nic, dobra, to ja się z wami żegnam, dziękuję za obejrzenie tego odcinka. I do zobaczenia kiedyś. Bajo.